O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się, nim jednak zacznę komentować kolejną partyjkę, która już czeka na talerzu niczym danie główne, to przypominam tylko o możliwości pochwalenia się swoją partyjką na moim kanale, gdzie jak najlepiej potrafię, postaram się omówić jej przebieg, z tym, że przypominam, umawialiśmy się tak, tę serię zaczynam i dedykuję dla ludzi, którzy chcą w zamian wesprzeć mój kanał, tak? To nie chodzi o to, że jestem jakimś przeklętym materialistą, tylko to jest czasochłonne, to jest energochłonne, poświęcam swój czas i te partie przeglądam, dostaję naprawdę wiele, dziennie po dziesięć maili, wiadomości gdzieś tam na Facebooku, na maila, nawet ostatnio w warzywniaku zaczepił mnie facet, poprosił o przeanalizowanie swojej partii, którą rozegrał z żoną. Tak naprawdę tego jest multum, więc tak naprawdę muszę jakoś to odseparować, muszę zrobić jakoś tę selekcję i nie miejcie mi tego za złe, ale ta opcja cały czas jest możliwa, moi drodzy, już wiele partii przeanalizowałem, wiele partii już tak naprawdę omówiłem u siebie na kanale. Myślę, że to jest też ciekawa inicjatywa, nie tylko te partie mistrzowskie tak naprawdę. No ale dobra, tyle z słowem wstępu, przechodzimy do omawiania przebiegu partyjki. Teraz uwaga, taka niespodzianka. Nie będę podawał, kto tutaj grał, nie będę podawał, kiedy ta partia miała miejsce. To jest pytanie do Was, moi drodzy. Po stylu, po stylu gry tutaj, który będzie malował się na szachownicy, spróbujcie ustalić, kto tutaj gra, moi drodzy, kto tutaj gra białymi. Jeżeli padną dobre odpowiedzi, no to przy tych odpowiedziach, komentarzach waszych pod filmem pojawi się z mojej strony serduszko. Zwróćcie uwagę na to, jak tutaj białe będą grały i spróbujcie ustalić, kiedy ta partia mogła mieć miejsce, kto tutaj grał. No tyle z mojej strony. Tutaj przechodzimy do omawiania przebiegu tej gierki. Białe rozpoczynają ruchem E cztery, na co czarne grają E pięć. No i mamy, moi drodzy, teraz F cztery. Jest to gambit królewski, bardzo popularny swojego czasu, teraz już nieco mniej. Można oczywiście to wszystko odrzucić poprzez proste D sześć, natomiast to zostało wzięte B F cztery i teraz skoczek F trzy. Również tak grywam, jeżeli już wybieram gambit królewski, no to skoczek F trzy, żeby hetmana na H cztery nie wpuścić z brzydkim szachem, chociaż tak naprawdę po tym szachu zapewne król E dwa nic się jeszcze nie dzieje, chociaż ja lubię mieć króla zroszowanego, a nie zderoszowanego. W tym momencie, moi drodzy, goniec C siedem z możliwością dania szacha, tak? Po odbiciu skoczkiem hetman wchodzi z tym szachem, tutaj grać wtedy G trzy nie można. Taki skrót myślowy z mojej strony, w każdym razie w partii poszło, padło, padło, paszło, chciałem powiedzieć, G pięć agresywne, tak się grywa, moi drodzy, przeciw właśnie tym strukturom. I teraz goniec C cztery, proste goniec C cztery, ja osobiście pchnąłbym G cztery, a no ale wtedy różne są możliwości, można skoczkiem już odskoczyć na G pięć, albo można nawet zrobić krótką roszadę, a poświęcić skoczka, moi drodzy, który jest na F trzy. Po biciu skoczka hetman odbija. Zwróćmy uwagę na to, że trzy bierki w grze, pion na F cztery praktycznie stracony, centralny pionek robi robotę, zaraz oczywiście możliwości grania D pięć, król tutaj w bezpiecznym położeniu, no a tak naprawdę o rozwoju czarnego to mówić nie ma co, no bo nie ma rozwoju, no to jak mówić? To jest tylko spekulacja, wracamy do partii. Tutaj padło D sześć, moi drodzy, uwolnienie potencjału białopolowego gońca. Tutaj H cztery, najlepszy ruch w pozycji, jeśli chodzi o zagranie białego.
I aż się prosi, moi drodzy, no jest atak na piona tutaj na G pięć, aż się prosi, żeby zagrać teraz G cztery. Teraz G cztery, atak na skoczka i skoczek, gdzie odchodzi, jak myślicie, skoczek G pięć, rzecz jasna, napad w biały dzień na F siedem, trzeba się jakoś bronić, moi drodzy. E, przypominam, że goniec E sześć tutaj gubi piona, jakbyście się dobrze przyjrzeli, tutaj zostało zagrane, jak myślicie co? Skoczek H sześć. No tak nienaturalnie, na bandę, no ale trzeba bronić wraz z królem tego pola F siedem. D cztery już do centrum, piękne centrum maluje się u białego, pion na F cztery wisi, goniec już grozi odbiciem, w tym momencie mamy F sześć, agresor z strony czarnego się włącza, atakowany jest skok, gdzie odchodzicie skokiem, pytanie do was, moi drodzy. Powiem tylko tyle, skoczek nigdzie nie odszedł, zostało zagrane goniec bije F cztery, jakby nigdy nic. I teraz czarne mogłyby zabić skoczka, ale nie zabiły, wyobraźcie sobie. Jeżeli teraz F bije G pięć, no to goniec bije G pięć, atak na hetmana i są dwie opcje, albo się zasłonić gońcem na E siedem, albo odejść hetmanem na D siedem. Jeżeli w tym momencie goniec E siedem, no to gubiony jest, gubiona jest figura, wisi skoczek na H sześć i zwróćcie uwagę na siłę tych gońców. Wszystkie te czerwone pola kontrolowane są przez te dwa potwory. Król niezroszowany, ciężka sprawa do gry. W każdym razie tutaj, jeżeli to zostałoby zabite, no to można jeszcze odejść hetmanem na D siedem. No ale wtedy zapewne roszadka i zwróćcie uwagę na to, że te wszystkie pola są pod kontrolą białych bierek. No miazga, miazga, ciężko gra się takie pozycje czarnymi. To jest właśnie, to są właśnie uroki gambitu królewskiego. Ten skoczek nie został przyjęty jako ofiara, zostało zagrany skoczek C sześć, po prostu rozwój jest kontynuowany, roszada ze strony białego, wieża wchodzi tutaj aktywnie do gry, hetman E siedem. Hetman E siedem, poprawienie pozycji hetmana, być może po ruchu gdzieś tutaj gońcem, po wyjściu tym gońcem jakaś długa roszada, no tego jeszcze nie wiemy, moi drodzy. W każdym razie tutaj pada skoczek C trzy ze strony białego, wszystkie lekkie figury u białego w grze i teraz tak naprawdę ja myślałem o ruchu a, goniec G siedem, tak aby powoli zacząć te figury do gry rozwijać. Można oczywiście znowu było zlać skoczka, ale powtórka z rozrywki jakby nie było. E, w każdym razie tutaj padło hetman G siedem, kolejny ruch hetmanem. Moi drodzy, troszeczkę czupują się powolutku czarne. Zwróćmy uwagę na to, ile figur ma biały w grze. Bezpiecznego króla, piękne centrum. No tak naprawdę można tylko zrobić zdjęcie, oprawić w ramkę i powiesić nad łóżko. Ale miejmy na uwadze to, że jeszcze to nie znaczy, że poddadzą się w tej chwili czarne. Czarne grę kontynuują, moi drodzy. Nie ma problemu. Chociaż teraz jest ruch białych, to jest ciekawe. Czarne kontynuują grę, pomimo tego, że jest ruch białych. Skoczek, moi drodzy, E sześć, o to się prosiło, jest atak na hetmana i zamiast znowu odchodzić tym hetmanem, to po prostu zostało zbite. Goniec odbija, ale zwróćmy uwagę na to, jaki to jest goniec tutaj na E sześć. Prawdziwy monster truck, moi drodzy, który rozjeżdża wszystkie te pola w obozie czarnego. W tym momencie król E siedem z atakiem na gońca. Ja osobiście chyba zagrałbym D pięć, żeby zaatakować skoczka, pobronić gońca, wbić go tam jak gwoździa w dechę, ale tutaj białe grają, moi drodzy, skoczek D pięć jest szach. Poświęcenie gońca, no za ciekawe możliwości aktywnej gry agresywnej. To zostało wzięte, król zabił E sześć i ja myślałem po, e, przepraszam bardzo, o biciu tutaj, ale zwróciłem uwagę na to, że hetman broni. Więc białe w tym momencie zabiły skoczka z tutaj tak naprawdę możliwością odbicia tego gońca. I hetman zabił na H sześć i teraz myślałem, że opcją jest tutaj wejście z widłami. Chociaż e, pogadałem ze Stokfiszem przy herbatce i wyszło, że po tym ruchu król D siedem i wzięciu tej wieży, hetman bije H cztery, załóżmy wieża F cztery z atakiem na piona, goniec H sześć, całkiem nieźle stoją czarne. No miejmy na uwadze te e, tutaj poświęcenia, które miały miejsce ze strony białego, tak? Wracamy do naszej partii, tutaj skok nie wlazł na C siedem, tylko hetman zabił G cztery. O tu jest szach, moi drodzy, król niestety rusza na F siedem i teraz mamy ruch, który wygrywa hetmana. Widzicie te posunięcie? Prosta sprawa. Wieża bije F sześć, jest szach i przy okazji atakowany jest hetman. No trzeba lać te dwie figury, moi drodzy, nie ma rady. Za hetmana, hetman bije F sześć, skoczek bije F sześć, król bije F sześć, kurz opada po wojnie, no ale tutaj kolejna figura wchodzi do gry. Hetman i wieża, czy dadzą radę przeciwko dwóm wieżom, gońcowi i skoczkowi? Normalnie byłoby to naprawdę ciężkie, żeby to ugrać, ale król, zwróćcie uwagę na to, jak jest wyeksponowany, jak aktywny jest biały hetman na G cztery. Czy przeżyją to czarne? No raczej odpowiedź jest przecząca. Wieża F jeden, narzuca się, jest szach, król, moi drodzy, E siedem, hetman szachuje z pola G pięć. I teraz tak naprawdę można iść królem, moi drodzy, na E osiem, co daje możliwość zaatakowania wieży. Jeżeli ktoś odszedłby wieżą, no to i tak ta wieża poleci. Miejmy to na uwadze. W każdym razie tutaj król na D siedem zostało zagrane. Jeszcze tutaj próbują tym królem odejść, jakoś utrzymać się w tej agonii powolnej, ale na jak długo zobaczymy. Co gracie teraz? Hetman F pięć jest szach, król E osiem i teraz hetman F siedem, check. Z tutaj bardzo niewygodny szach, król odchodzi na D osiem i mamy hetman F sześć. Są złapane widły, moi drodzy, leci wieża z H osiem. Nieprawdopodobny brak koordynacji figur u czarnego, nieprawdopodobnie słaby król. Położenie słabego króla to jest największa, największa bolączka, jaka może dla szachisty się przydarzyć. Oczywiście oprócz tego, że zabroni mu żona grać w szach, no ale to już jest inna para kaloszy, moi drodzy. Jest szach, w tym wypadku zostało to zasłonięte. Tutaj nie ma szacha po ruchu skoczek E siedem, ale leci wieża. Hetman bije H osiem. Jest po wszystkim, wierzcie lub nie. Co prawda jeszcze skoczek G sześć, żeby atakować hetmana, bronić gońca, ale teraz pada ruch, który kończy partię. Co to za posunięcie, moi drodzy? Słucham was. Oczywiście jest to wieża bije F osiem. Wieża bije F osiem i tak naprawdę jest szach. Po tym odbiciu mamy sytuację tego typu, jest szach, król odchodzi i leci kolejna wieża. Myślę, że to jest do ugrania. Hetman kontra goły król, powiedzmy sobie szczerze, nie byłoby co zbierać. No i pytanie do Was, moi drodzy, kto to grał, co to była za partyjka? E, jak myślicie, po stylu, po tutaj debiucie, kto to grał, co to mogło być rozgrywane, co to, kto to, jak to? Takie pytanie ze strony Mariancella. Dobra, dziękuję za uwagę i oczywiście pozdrawiam. Do usłyszenia na kolejnym filmiku.